Moi rodzice wyrzucili mnie z domu, gdy miałem 18 lat, zostawiając mnie bez dachu nad głową. 10 lat później włamali się do mojego domu pod moją nieobecność, więc to ja zostawiłem ich bezdomnych. Miałem 28 lat i nie byli częścią mojego życia od ponad dekady. Skończyłem śpiąc zimą w namiocie, dopóki życzliwy sąsiad nie pomógł mi skontaktować się z dziadkami. To oni mnie przyjęli, pomogli odbudować życie, a kiedy przeszli na emeryturę, sprzedali mi swój dom za ułamek wartości. W 2023 roku wróciłem z wyjazdu służbowego i zobaczyłem obcego kampera na podjeździe. W środku moi rodzice zachowywali się, jakby mieli prawo tam być. Ich firma zbankrutowała, stracili wszystko. Zamiast poprosić o pomoc, włamali się, twierdząc, to był dom twoich dziadków, więc należy do nas. Kazałem im wyjść. Odmówili. Okłamali nawet policję, mówiąc, że mieliśmy ustną umowę najmu. Musiałem wnieść sprawę o eksmisję. Przez kilka miesięcy mieszkali za darmo, nie wnosząc nic poza dramatami. Moja mama próbowała przejąć kontrolę nad domem. Żądała głównej sypialni i przestawiała meble. Odmówiłem. Gdy próbowali wzbudzić we mnie poczucie winy, przypominałem im, że bez wahania wyrzucili mnie z domu w wieku 18 lat. Po 4 miesiącach sąd przyznał mi rację i dał im 30 dni na opuszczenie mieszkania. Nazwali mnie niewdzięcznym i samolubnym, ale nie obchodziło mnie to. 3 marca patrzyłem, jak pakują się do malutkiej kawalerki, dokładnie takiej, do jakiej zmusili mnie lata temu.